Obróć się i uśmiechnij.
Wyspani dojechaliśmy do Wiednia, a więc zapraszam Cię na oglądanie naszej wiedeńskiej trzydniowej przygody. Zaczynamy od podróży do Cafe Central. Po drodze oczywiście mijamy sklep z fit produktami i nie fit produktami typowymi, które możemy znaleźć we Wiedniu.
Wegańskie lody. Wszystko to są wegańskie lody.
Cała półka pełna proteinowych puddingów i jogurtów.
Oczywiście musieliśmy wejść do marketu i zobaczyć wszystkie proteinowe i fit rzeczy, więc w sumie jest tutaj taka cała półka fit e, proteinowych produktów.
Mijamy Karlsplatz, przez który idziemy dalej w stronę Cafe Central. Oczywiście jak zobaczyliśmy sklep Linda, to musieliśmy wejść i pokupować smaki, których nie ma w Polsce i jeszcze nie jedliśmy. Przepiękna opera wiedeńska, która wygląda, jakby wyrosła w centrum miasta. Przechodzimy przez pałac Hofburg, w którym byliśmy również w innym dniu i tam bardziej pokazałam go. Żeby nie było tak prosto, do Cafe Central czekała nas dwudziestominutowa kolejka. Ale było warto. Zjedliśmy przepyszny i naprawdę ogromny omlet cesarski i apple strudel z sosem waniliowym.
Co? Czekaj jeszcze raz. Co mam powtórzyć?
To co powiedziałeś w skali?
I na YouTube'a to puścimy?
Tak.
To wyłącz jeszcze raz powiem.
No nagrywam.
W skali omletowej dziesięć na dziesięć. Ale w skali deserów myślę, że tak y, osiem na dziesięć. Ale bardzo fajne miejsce i ten jabłkowy deserek tak. Ja nie lubię aż tak jabłek, więc dla mnie tak myślę z siedem na dziesięć, a ty jak oceniasz?
Dla mnie jest osiem na dziesięć ten ym, jabłkowy, a ten oceniam tak dziewięć na dziesięć, ale właśnie z tymi powidłami i tym syropkiem waniliowym.
Waniliowym.
To jest dla mnie sztosik połączenia.
Tak wyglądało Cafe Central od środka. Było w nim masa ludzi, więc bardzo ciężko było nagrać to wideo, ale myślę, że coś tam zobaczycie na nim. Bardzo zachwyciło mnie to miasto jako same budynki, które po prostu są przepiękne i samo przejście przez to miasto sprawiło mi ogromną przyjemność. I powrót do hotelu. Znowu wracamy koło przepięknej i dużej opery. Przechodzimy przez budynek Secesji i powoli zmarznięci zmierzamy do hotelu.
I wieczorem zmierzamy na jarmark. Największy jarmark w Wiedniu, czyli ten koło ratusza. I naprawdę był to najpiękniejszy jarmark, jaki widziałam. Był również tłum ludzi, a i tak był to środek tygodnia, więc nie chcę wiedzieć, co się dzieje w weekend. Podobno nie ma gdzie palca włożyć, jest tak dużo ludzi. Ale naprawdę polecam Wam pojechać tam i zobaczyć ten jarmark, bo jest naprawdę prześliczny i te światła to cudo. Było również lodowisko w bardzo ciekawym kształcie, bo nie było to kółko, a takie różne labirynty. Stragany z bombkami, raczej masą bombek, były przepiękne. Nigdy nie widziałam tylu bombek w jednym miejscu i bardzo, bardzo mnie to urzekło. Niby taka prosta rzecz, a było to naprawdę przepiękne i sprzedawali je Polacy dodatkowo, więc tak cieplutko się zrobiło na sercu. Ratusz nocą i zmierzamy do bardzo ciekawego miejsca. A mianowicie wybraliśmy się na drinki na ósmym piętrze wieżowca, więc był bardzo ładny widok na całe miasto i tutaj właśnie możecie zobaczyć. Witam Was w dniu drugim. Ja zaczynam od szybkiego make-upu i lecimy dalej.
Jesteśmy już po śniadaniu. Dzisiaj nie brałam em, telefonu na śniadanie, ale jutro wezmę i pokażę Wam, co tam jedliśmy. Zjedliśmy dość sporo, bo jednak mamy tylko śniadanie w ofercie i później gdzieś tak dopiero chcemy iść w mocne popołudnie coś zjeść, bo mamy bardzo obszerny grafik zwiedzania. Jakby cały grafik zwiedzania ja robiłam sama. Wam będę mogła go później pokazać. E, też na moim Instagramie bardzo dużo tam jest miejsc, w których byliśmy. Się, już się pomalowałam, e, teraz się przebieram i lecimy na miasto. Dzisiaj jest naprawdę e, taki intensywny dzień, ale już zgodnie z planem, bo wczoraj to był totalny spontan. E, no i możecie więcej zobaczyć na moim Instagramie.
Kierunek pierwszy, czyli Naschmarkt. Od razu przepraszam za to, jak <laughs> wymawiam tę nazwę, naprawdę staram się, ale na pewno gdzieś tam popełniam jakieś błędy. Był to taki jarmark, taki targ, o bardziej targ z owocami, z warzywami, z słodkościami tam tureckimi, greckimi. Były również e, przyprawy, takie mini e, jedzenie, takie wiecie, na szybko można to powiedzieć, różne oliwki, sery, mięsa, ryby. W sumie wszystko, co takie wiecie, można wziąć, zjeść i nie ma składu. I zaczynamy już budynki, czyli secesja, która była również wczoraj, następnie MuseumsQuartier. Dokładne nazwy, dokładny plan będzie w opisie, tam będziecie mieli co do dnia, co do po kolei, tak jak tutaj jest, co to dokładnie jest, dokładne nazwy, bo też moje wymawianie nie jest <laughs> pewnie zbyt poprawne, są to jednak australijsko-niemieckie nazwy, więc jednak nie jest to proste. Tutaj zmierzamy na kolejny jarmark między dwoma przepięknymi muzeami i tutaj jesteśmy już na jarmarku. I tuż po drugiej stronie zaczyna się pałac, zamek Hofburg, o którym wspominałam właśnie wczoraj. I tak on wygląda z drugiej strony, w sumie z tej właściwej strony. Tutaj mamy właśnie również Muzeum Sisi i całość jakby związana właśnie z tym całym pałacem Hofburg. To, co mogę powiedzieć, to było lodowato, ale spacer tymi uliczkami był naprawdę przyjemny, ze względu na to, że były one piękne i chciało się nimi chodzić. Najpiękniejszy H and M, jaki widziałam z zewnątrz, jak i w środku. Wyglądał on jak jakiś mega, mega drogi butik, a tak naprawdę był to H and M, więc byłam w mega szoku, ale wszystko tam było takie bardzo dopracowane, takie bardzo em, królewskie i piękne. Następnie katedra Świętego Szczepana oraz jarmark pod nią.
A tutaj jakiś pan nie znał go. Za pięć pięćdziesiąt euro było można wejść na szczyt tej wieży i pooglądać miasto z samej góry. Wejście i zejście tam wcale nie było takie proste i nie chodzi tu o ogromną ilość schodów, a o to, że szło się w kółko i bardzo kręciło się w głowie. I wracamy do hotelu przez piękny park miejski. I wieczorem poszliśmy na kolejny jarmark. Od razu powiem, że tych jarmarków było tam naprawdę bardzo dużo. Ten jarmark został oceniony jako najbardziej romantyczny. Był on również bardzo inny, dlatego że stragany były na uliczce, jeden koło drugiego i naprzeciwko siebie. I był on naprawdę inny, ciekawy i bardzo mi się podobał. I zmierzamy na pizzę, która okazała się dość średnia. Dokładną nazwę podam również w opisie. Byliśmy już tutaj bardzo zmarznięci, bardzo głodni, bardzo zmęczeni, więc już naprawdę chcieliśmy coś zjeść. I witam Was już w ostatnim, trzecim dniu naszej wyprawy, który zaczynamy od Belwederu, w którym osobiście się zakochałam. Uważam, że jest to najpiękniejsze miejsce we Wiedniu i trochę żałuję, że nie weszliśmy do środka, ale niestety w trzy dni obejście całego miasta, zobaczenie wszystkiego plus wejście do środka tych budynków byłoby niemożliwe, więc u nas wszystko od zewnątrz. I kolejny jarmark pod Belwederem. Kolejne miejsce, której nazwy Wam nie powiem, <laughs> bo jest ona bardzo ciężka do wymowy, ale napiszę Wam, jak i również macie ją w opisie. Był to bardzo przepiękny, niecodzienny budynek, w którym normalnie mieszkali ludzie, jak i również kawiarnia, sklepiki, również taka bardzo kolorowa, bardzo bajkowa. Kolejnego miejsca udaliśmy się metrem. Było to pierwsze miejsce, pierwszy raz, do którego jechaliśmy komunikacją miejską. Byliśmy już naprawdę zmęczeni i naprawdę już nie mieliśmy siły iść na nogach.
Kolejne miejsce to Pałac Schönbrunn. Dalej nie wiem, czy dobrze to wymówiłam, więc przepraszam, jeżeli jest błąd, który nie zrobił na nas aż tak ogromnego wrażenia jak na przykład Belweder. Oczywiście nie wiem, jak było w środku, bo nie byłam, ale z zewnątrz Belweder dużo bardziej mnie zachwycił. Nie wiem, czy była to kwestia tego, że byliśmy już bardzo zmęczeni, czy faktycznie Belweder jest ładniejszy. Tutaj był kolejny jarmark, ale żeby było jasno, to nie zrobił on żadnego wow. Byliśmy tak głodni, że zapomniałam nagrać wideo burgera, a więc e, zdjęcie tego burgera znajdziecie na moim Instagramie, a opis miejsca, w którym byliśmy, w opisie. I tutaj już powoli kończy się nasza przygoda w Wiedniu. Idziemy powoli na dworzec i jedziemy do domu, ale przechodzimy jeszcze przez Karlsplatz, na którym jest naprawdę piękny jarmark. I idziemy do domu. Mój wygląd chyba pokazuje, że ten wyjazd nie był odpoczynkowy, tylko bardzo dużo zwiedzaliśmy, bardzo dużo chodziliśmy, po trzydzieści tysięcy kroków, dwadzieścia kilometrów dziennie i tak wyglądamy. Szybki, totalnie nie fit posiłek i bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że Wiedeń Was zachwycił.